Nauczanie domowe. Poniedziałek czwartego tygodnia Wielkanocy. Psalm 42, wersety 2 i 3 oraz Psalm 43, wersety 3 i 4. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże? Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą. Niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą i do Twoich przybytków. I przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem i radością. I będę Cię chwalił przy dźwiękach lutni, Boże, mój Boże.
W dzisiejszej liturgii połączone zostały fragmenty dwóch psalmów w jednym temacie – tęsknota za Bogiem. Psalmista pokazuje dwa obrazy, obraz zwierzęcia i obraz człowieka, obraz sarny, łani i obraz pobożnej osoby pragnącej, łaknącej Boga. Jak sarna przychodzi do strumienia, tak moja dusza przychodzi do Boga. Po pierwsze, zwierzę czuje pragnienie. Po drugie, zwierzę wie, gdzie jest woda. I po trzecie, zwierzę idzie w to odpowiednie miejsce. W przypadku człowieka pojawi się tęsknota i oczekiwanie. Dlatego ten okrzyk, kiedyż to się stanie, kiedyż przyjdę, kiedyż podejdę, kiedy się to w końcu stanie dla mnie. Człowiek zna punkt docelowy, jest to oglądanie Bożego oblicza. Wiemy, że potem nawiąże do tego Jezus w błogosławieństwach. W tym wypadku jednak droga nie jest tak dobrze znana, jak w przypadku instynktu zwierzęcia, które ma już swoją wydeptaną ścieżkę. Jeśli ktoś widział kiedyś ścieżkę przez las i jeżeli ktoś widział miejsce, gdzie zwierzęta schodzą do strumienia, jest to wyraźne, jest to bardzo charakterystyczne i nie ma wątpliwości, że tam wszystkie zwierzęta z okolicy zaspokajają swoje pragnienie. A ponieważ w przypadku człowieka tak nie do końca jest, choć zobaczymy, że intuicja jest tutaj jasno wskazana, człowiek, psalmista, woła o dwa elementy Bożej pomocy. Światłość, chodzi o rozproszenie mroku, i o wierność, stałą opiekę w drodze. Jeśli chodzi o światłość, potrzebujemy jej, ponieważ nasz umysł, nasze serce często jest niestety zmroczone. Często jest różnymi przeciwnościami Zasłonięte, przygaszone, a ta światłość Boża jest tym, co nam wskazuje drogę i równocześnie daje motywację, równocześnie daje olśnienie, zachwyt, pragnienie, to wszystko, co rozumiemy jako zdrową motywację do podjęcia tej drogi. Tak jak w przypadku zwierzęcia instynkt. A druga sprawa to właśnie wierność, opieka Boża. Ja idę, ja ruszam, ale liczę na tę opiekę, wierzę w nią i jej przyzywam. Poszukujący Bożego oblicza człowiek zmierza na liturgię i to jest to właśnie miejsce docelowe, o którym myśli psalmista, które rozumie jako miejsce żywej obecności Boga i źródło tej wody czystej. Niektóre tłumaczenia tą sarnę, tą łanię prowadzą do źródlanej wody. Tak to przekładają ten strumień i właśnie liturgia jest źródlaną wodą. Tam człowiek podejdzie do ołtarza, będzie wzywał Bożego imienia, wychwalał śpiewem i grą na instrumentach muzycznych Jego samego, Jego osobę. I tutaj pojawiają się te charakterystyczne dla tego psalmu 43 Boże imiona. Bóg jest moim weselem i Bóg jest moją radością. Uśmiechnięte oblicze Boga jest odpowiedzią na tęsknotę ludzkiej duszy. Jeśli więc nosisz w sobie tę tęsknotę, przyjdź na liturgię, przyjdź do Bożego ołtarza. I jeśli jesteś uzdolniony też muzycznie, angażuj się. Angażuj się uczestnicząc, ale też może włączając się w śpiew, w muzykę, we wszystko, co jest dla ciebie przygotowane, aby na tej liturgii doświadczyć uśmiechniętego oblicza Boga, który jest weselem i radością. Niech On ci błogosławi. Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.